W tym roku Faktoria prezentuje się wyjątkowo kwitnąco, zarówno pod względem urody, jak i oferty kulturalnej. W nadchodzącą niedzielę dwudziestego ósmego lipca będziemy się bawić w iście bojowej atmosferze. Na Faktorię przybędzie Chorągiew Jakuba Weihera.
Zapraszam Państwa na obejrzenie, czym była piechota polska, jak wyglądała jej taktyka walki, wyposażenie. Wszyscy w strojach z epoki, zarówno walka wręcz, jak i użycie broni palnej, jak i użycie artylerii i wyposażenie, które służyło do życia codziennego podczas licznych przemarszów tejże piechoty z początku siedemnastego wieku. Zapraszam bardzo Państwa do Faktorii Handlowej w Pruszczu Gdańskim dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zaczynamy pokaz piechoty polskiej o godzinie dwunastej.
W pierwszy weekend sierpnia na Faktorii czeka nas natomiast wyjątkowy zlot grup rekonstruujących armię brytyjską.
Wydarzenia niejako w dwóch warstwach. Pierwsza oczywiście ta wizualna, czyli wszystkie grupy będą się starały pokazać, odtworzyć jednostki, które bytują w terenie, a więc będą mogli Państwo zobaczyć coś takiego, co nazywamy mini-dioramami, czyli takimi małymi wystawami. Druga warstwa to jest też możliwość porozmawiania nie tylko o historii, ale też i o sprzęcie, który ze sobą lub na sobie rekonstruktorzy będą mieli. Będziecie Państwo mogli zobaczyć również pojazdy mechaniczne, kultowe już Land Rovery. Pracujemy też nad tym, aby pojawił się na terenie Faktorii również pojazd pancerny. Szanowni Państwo, wszystkich zapraszamy serdecznie w dniach trzeciego czwartego sierpnia tego roku do Faktorii Handlowej w Pruszczu na wydarzenie o nazwie Drop Zone, gdzie będziecie mogli Państwo zobaczyć grupy rekonstrukcji historycznej, które nawiązują do armii brytyjskiej.
Przed nami prawdziwa ofensywa historyczna, w której warto wziąć udział. Nie zapominajmy też o trwającej w weekendy Faktorii Kultury, gdzie obok znakomitych spektakli możemy bawić się na koncertach wyjątkowych artystów, jak Edyta Geppert, którą zobaczymy już czwartego sierpnia. Polecamy również zobaczyć Odkryj Pruszcz Gdański na rowerze oraz Reset na inaugurację Sceny Letniej Teatru Wybrzeże w Pruszczu Gdańskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.